Dzisiaj nagrywamy Chubby Bunny Challenge. Hej.
Hej!
Dzisiaj nagrywamy Chubby Bunny Challenge. To będzie polegało na tym, że będziemy sobie zadawać pytania. Mamy przygotowanych po 12 pytań, na które jak ktoś nie odpowie, będzie sobie wsadzał jedną piankę do buzi. I wygrywa osoba, która będzie miała mniej pianek w buzi. Zaczynaj. Masz pierwszeństwo. Zaczynaj.
Ile mam wyświetleń na YouTubie? W milionach. Musisz podać ile milionów?
3 miliony ponad.
To jest twoja ostateczna odpowiedź?
Tak.
6.
Aha. Dobra, jedna pianka dla mnie. Dobra, jedna pianka jest, dobra. Jaka jest moja ulubiona restauracja? Wymień dwie.
To McDonald's to jedna.
No.
A druga... Nie wiem, gdzie ty jeszcze chodzisz.
Subway.
Serio? Dobra, niech będzie, no.
No, teraz ty.
No, to będziesz wiedział, bo już się nauczyłeś. Jak ma na nazwisko Lady Gaga?
Brzmi Germanotta? Germanotta.
No.
Germanotta. Dobra. Kiedy będę mieć miesięcznicę z moją dziewczyną? <laughs>
Skąd mam wiedzieć?
Nie mam dziewczyny, dobra, jest. Dobra. No właśnie. Ja mam tutaj kartkę, ona ma no, telefon. Ja miałem biedę, ona ma.
Przestań!
No.
Teraz super jest pytanie. Musisz wymienić imiona wszystkich chłopaków z One Direction.
Czekaj. Ilu ich jest?
5. No to ci już powiem, no.
Dobra. Niall.
No, Niall, no.
Zayn.
No.
Harry.
No. Jeszcze dwa.
Znowu chyba Josha nie ma.
<laughs> Nie, nie ma.
Kiedyś znałem. Teraz mi trudno powiedzieć. Czekaj. Zayn. Niall. Harry. Nie wiem.
Liam i Louis.
No wiedziałem. Jak?
Liam i Louis.
Liam? Czego ze słodyczy nie lubię?
Nie wiem, tylko że nie lubisz żelków. Więcej nie wiem nic.
Nie no, Skittlesu nie lubię, bo mi się przyjadły, jak jadłem u ciebie.
<laughs> Ale przychodzi do mnie i zawsze je jesz.
Ale jakoś nie smakują mi ostatnio już.
To jest niesprawiedliwe. Mój ulubiony serial. Amerykański.
No wiem.
Oglądałeś 50 faktów o mnie.
Ale nie pamiętałem tego. Nie wiem.
Trzeba było słuchać ze zrozumieniem.
Nie wiem, bo mówiłaś o jednym fakcie po 2 minuty, to mi się nie chciało. Nie wiem.
Plotkara.
No wiedziałem, że plotka, chciałem to powiedzieć, ale myślałem, że to nie jest ten.
No trzeba było powiedzieć.
Ja myślałem, że to jest polski.
Przecież mówiłam, że uwielbiam amerykańskie seriale.
Co lubię robić w domu?
Nie wiem. Spać.
Nie. Grać w FIFA 15 na Xboxie. Proszę, częstuj się.
To jest nie no.
Gdzie chciałbym mieszkać w przyszłości?
No, w Chicago.
No dobra.
Imię mojego chomika.
Nigdy nie mówiłaś mi tego.
Przecież wczoraj byliście u mnie.
Robert.
<laughs> Nie.
<laughs> Justin. Nie wiem.
Batman.
Batman. Może Spider-Man.
Ja już nie dam rady.
To idziemy do 10? Ulubione danie z McDonalda. Moje.
Jak? No zawsze bierzesz tu for you.
No biorę tu furiu, ale tak mam ulubione takie ulubione. Dlatego zawsze się nie najem, więc biorę tu furiu, żeby się najeść. Dwa razy, no.
Nie wiem.
McWrapy klasyczne.
Boże, nie wpadłabym na to. Ja już nie dam rady. Mój ulubiony sklep z ubraniami.
No to nie wiem.
H&M.
Ja cię kręcę, takie proste.
No.
Czego nie lubię robić w domu. Ale wyglądam śmiesznie. <laughs>
<laughs> Nie wiem czego. Sprzątać?
Nie.
Do czego?
Zmywać naczyń.
No kurde!
Bo to wygram.
To nie jest śmieszne. Musisz wymienić lata, w których byłam na koncertach Lady Gagi.
2009 i...
No, byłam na 3.
O, 2009 właśnie. No nie, jesteś fanką od wtedy. Nie wiem, 2010, 2014 i 2012.
No dobrze.
Serio?
No.
Ale bajer, chciałem powiedzieć 13, ale mówię 12, tak żeby było parzyście, nie? 2009, 2014. Gdzie najczęściej się widujemy z ekipą?
U mnie w domu.
No dobra.
O czym jest mój najpopularniejszy film na YouTubie?
Nie wiem. Nie wiem.
Back to school.
No! No przed filmem ci mówiłem, że to powiem na tym filmiku.
No to, a czy ja ci zabroniłam?
Boże, ale ten głupek. Już nie umiem mówić.
Ja też nie umiem mówić.
Jaki dziś mecz leci?
Nie mam pojęcia.
Real Madrid z Barceloną.
Serio? No.
Nie, jeszcze jedno. Jeszcze jedno. Musisz podać datę, kiedy się poznaliśmy.
Dokonał?
No.
To była na wagarach, nie?
No nie, bo najpierw jeszcze się wcześniej widzieliśmy.
Serio? A, no to było na dumce upowiem.
Nie. No nie jest kiedy.
No nie wiem. A to nie powiem tego.
A to powiedz tylko datę.
No to nie wiem, kiedy to było.
No.
To było w październiku było.
We wrześniu.
No wiem, ale to miałem, bo ja miałem rację. To się uznaje. Albo dobra, to zjem, okej?
Mhm.
A to już jest koniec filmu, bo mi już wszystko wypada z buzi. To jeszcze dam, jak ma na imię mój... Jak ma na imię mój piesek?
Murzynek.
No właśnie, to koniec tego filmiku.
Ja nie mogę. Bo 22 września.
Nie tam ja już nie pamiętam. Wróciliśmy już.
No.
I werdykt jest taki, że ja miałem 7 pianek w buzi i Angelika miała 7 pianek w buzi. Więc to będzie remis.
No.
Masakra. To byłoby na tyle w tym filmiku. Dziękuję, że oglądaliście ten film, tak?
No. Klikajcie łapki w górę.
No i to było tyle. Pa.
Pa. Czekaj, jeszcze nie zaczęliśmy.
Okej. Za chwilę nagrywałem swojego pierwszego vloga, wiecie? Teraz jest mój drugi. Jakoś nie mogę się przyzwyczaić, że muszę patrzeć się tutaj.
No to się patrz tam.
A to się teraz patrzą. Dobra. Dobrze to powiedziałem? Dobrze, nie?
Mhm.
Chubby Bunny Challenge. Dzisiaj nagrywamy Chubby Bunny Challenge.
A może powiemy hej chociaż. No to idź po pianki może. Jezu, no nie rzucaj we mnie, no.
Takie mam hasło na MacBooka.
No po co wszystkim mówisz, jakie mam hasło?
Czekaj, to wypluję, że mi dam, okej? Dobra, wróciliśmy.
Czekaj, bo jeszcze ja nie wróciłam.
Dobra.
I właśnie wysiedliśmy z metra i zobaczcie, teraz pokażę wam, ile już jest osób, ile czeka już na Lady Gaga.